Dodamy zdjęciu nieco ziarnistości. Powielam warstwę kontroli J. Teraz stosuję filtr inne, górnoprzepustowy. Ustawiam promień na pięć. Teraz zmieniam tryb mieszania tej warstwy na ostre światło. Powielam warstwę kontroli J. Zmieniam jej tryb na nakładka. Po czym tworzę nową warstwę. Następnie wybieram edycja, wypełnij. Wybieram użyj pięćdziesiąt procent szarości. Stosuję filtr szum, dodaj szum. W oknie tego narzędzia ustawiam wartość na pięć. Na koniec zmieniam tryb mieszania tej warstwy na nakładka.